Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. A dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3 Dziki Gon w wersji 4.04. <clears throat> Moi drodzy, dzisiaj nadszedł ten czas, żeby rozpocząć główny wątek fabularny bez Jagrest, czyli zapytać Nilfgaardczyków, gdzie jest tak naprawdę Yennefer, bo podobno u nich była. Yennefer, przepraszam. Ale zanim to, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. Udzielaj się w komentarzach, stwórzmy jakieś community, rozmawiajmy, wymieniajmy się zdaniami, pomagajcie mi tworzyć historię w Wiedźminie 3 Dziki Gon. Z informacji <clears throat> po ostatnim odcinku pojechałem, zniszczyłem ostatnie gniazdo. Dodatkowo wszystkie poboczne rzeczy, które mogliśmy zrobić w Białym Sadzie, zostały wykonane. Aha. Nie wszystkie. Czyli jeszcze jedno jest przed nami, ale dzisiaj, tak jak mówiłem, główny wątek fabularny je sobie zrobimy. Przy okazji idziemy do obozu Nilfgaardczyków, innymi słowy czarnych.
En midete estuat essen nomina.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynlew jest w wieży. Za bramą w prawo.
Zgaduję, że kapitan będzie miał do mnie interes.
To wojsko, Nordlingu, tu się nie zgaduje.
Do wieży!
Postój. Dobra, teraz byśmy zrobili jakiś może...
Koltes Griffenes Anwar.
Peptorp?
Neneb Strede, Marsanden Karba.
Ile rannych. Ale chyba tu keep za dużego nie zrobimy, mi się wydaje.
SDCGD. Nord Ers
Ese Drog Mera.
Esetuveanes quireplu.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Ires. En Esa Poldan Kesei Meken.
O. Seta. Seta mi się z czym innym kojarzy. Nilfgaardzki żołnierz. Dziś mi się wydawało, że tu kiedyś kupiec był. Od razu bym postrzelawał. O, jest tam.
Będziemy musieli zarekwirować część waszych zbiorów.
Może miecze naprawimy?
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
Jak tam nastroje w obozie? Myślicie, że wygracie tę wojnę?
Aha, czyli jednak szpieg albo prowokator.
Pytam z czystej ciekawości.
Aha. No więc możesz powiedzieć tym, których to interesuje, że wojnę wygramy, a to z powodu tego, że Radowid jest pierdolnięty, o czym wszyscy wiedzą, a my mamy doskonale wyszkoloną i zaopatrzoną armię. A właśnie, chciałeś coś kupić?
No dobra, zobaczmy.
Pokaż mi swój towar.
No co, no to sprzedajemy. To też. <clears throat> To też. To też. Tu mamy dwa, to jeden opchniemy. Mamy trzy, to opchniemy dwa. Zawsze warto sobie po jednym zostawić, wiecie, w razie był. Tu zostawiamy. Mamy te siodła, to je opychamy. Tu nic nie kupi. Tu nie mamy za bardzo co sprzedać tak naprawdę. Te laleczki takie miałem, gdzie to? Nie wiem, gdzie to jest. No ale dobra, tu są te śmieci takie właśnie. Widzę, ich nie chcę kupić. Dobra, zobaczmy, co tu mam. Miecz srebrny. Uuu, plus, ładnie, plus 20 do naszego. No to się by przydał. Broń stalowa, patrzcie, plus 49, ale od poziomu 7. My posiadamy poziom drugi. Lepsza broń stalowa. Przyda się. Plus 8, plus 8. No dobra, srebrny miecz bierzemy. Kupimy go. Tą broń stalową też chyba kupimy. Tyle na razie. A, jeszcze miałem rzemiosło, napraw. Czy nam starczy? Starczy na naprawy. 2, 1. Dużo, dużo się nie zepsuło. Zacząłem uważać trochę na to. Wiedźmiński miecz srebrny wymieniamy, więc go już nie będę naprawiał. Bywaj.
Bywaj.
Czyli nasz lepszy srebrny miecz. No dużo lepszy. No i ta broń stalowa, co prawda 8, ale... I my tu mieliśmy znak Igni. W ogóle moc znaków. Damy tutaj, że szansa na podpalenie. Dobra. No to co, lecimy. Czas wreszcie zacząć ten nowy wątek.
A, króle się biją, chłopi giną.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego, krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już 9 osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
No dobra.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Dobra.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Es jak ten.
Dobra, mogę, tak to wiemy, ale wiemy też, że tu mamy skrzyneczki. Ruda metę, coś tam. Meteoryt? Nie. Nie doczytałem. Ach, no dobra. My go trochę opindowali. Mamy nowe mieczyki. <clears throat> No to czyli co? No to czyli ich ogniem działamy. Myślę, że dobrze byłoby w tym odcinku zająć się właśnie tą dwójką i przy okazji zająć się znakiem zapytania, bo mamy go właściwie to zaskoczymy. Nie ma co się bać. Wiedźmin wysportowany.
Dalej.
Lecimy. W ogóle podoba mi się bardzo charyzma Geralta. On jest, no, jeżeli chodzi o Sapkowskiego, jest napisana świetną postacią. Geralt zawsze powie, co myśli. Jeżeli chodzi o jego charyzmę, to jest, no, okrutnie silna, duża, no. No. Pamiętamy, że są nadziani na ogień, są nieodporni.
To twój zły dzień.
O, strzałem zabiłem. Ale jaja. <clears throat> Bardzo mi się to podoba. Nie no, naprawdę powiem wam, że ta wersja, tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, oglądałem właśnie youtubera, też dosyć małego, podobnie jak ja, gra właśnie chyba w zwykłą wersję i to naprawdę ta grafika tam jest bez porównania. To wyglądało brzydko. A pamiętam, jak kiedyś podniecałem się tamtą grafiką, ale tu coś tu mi się wydaje, albo podbite tekstury, te światła. Oczywiście normalnie grałbym na najwyższych, ale no niestety obciąża troszeczkę komputer <clears throat> nagrywanie. Może spróbujemy, albo nie, w przyszłym odcinku to zobaczę. Dobra, mamy tutaj to jest zadaniem.
Au!
O, pułapka coś się kurwa zepsuło trochę.
Bogi wysoko, cesarz daleko.
<laughs> Już mam drugą część odcinka.
Staranie boskie.
Nazwy znaczy się.
Zgubiłaś klucz, babciu?
Patelnię! Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
<laughs> Co było dalej?
Ciekawe. I co było dalej?
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo zza drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobra, robimy wjazd, sport, oreny. Orany chyba. Gnijące mięso, no to raczej tego nie biorę. Kamień runiczny, walec, olej.
Ciało. To tłumaczy smród.
Fosfor.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
Co mówiłeś, złociutki?
Nic, nic. Uduszony garotą i do tego stare blizny. Jak u żołnierza.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
<laughs> To jest dobre. Schemat bełty z tępym końcem. Odwar leszego. Bełt. Bełty się może przydadzą.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Znalazłeś patelnię?
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Znalazłeś patelnię?
Byliśmy umówieni i stawiłem się, ryzykując życiem i powodzeniem całej akcji na miejscu, zostałem tylko wiatr pierdzielający na polach. Myślałem, że nilfgaardzka armia jest lepiej zorganizowana, wy pokaż złatwi swoje panu generałowi, ani ja. No, miałem jeszcze dać, ale... Dobra, patelnię mamy złociutka. Chłop nie dożył na pewno następnego dnia, ale patelnię mamy.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała. Tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę.
Nie dała?
Usmażę sobie na kolację sielawę.
Nie wiem, co ja dostałem. Punkty doświadczenia 10, ale to zawsze coś. Pieczone jabłko, popatrz, kurde, babuleńka dobra. Dobra, to teraz, moi drodzy, gdzie idziemy? Myślę, że tu. Myślę, że do pani Ziely. Dawaj, panie, plotka. Może będzie tak, że w tym tygodniu i może nawet w kolejnym Wiedźmin ukaże się cały tydzień, może i z weekendem, bo nie ukrywam, pograłbym Wiedźmina.
Rusz!
Ale jeszcze ten Black Flag na streamach, którego no już tydzień praktycznie nie grałem. No nie miałem czasu totalnie. Dużo, wiecie, nagrywania, plus jeszcze Black Flag, no to jest trochę roboty. Czemuż ty zaczął mi chodzić, to masz biegać, no.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować. Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
Widzę, że jednak lubicie oglądać go. Niektóre odcinki tak naprawdę mają po kilkadziesiąt wyświetleń, niektóre po kilkaset. Tak więc myślę, że nie głupio będzie wam troszeczkę więcej tego Wiedźmina dać. Gdzie te ślady? Czemu nie chcesz biegać?
Znowu mi się ustawiło chodzenie. O, tak to się robi. Dobra.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie. No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy. Za późno, znów kogoś dopadły.
No to dawajcie ich. Kurwa, znowu zawsze. Ty naprawdę kurwa grubo biją. No nie powiem. Nie wiem, czy przysiadło do czegoś będzie mi potrzebna.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Zanim co?
Zanim mnie wypędzono ze wsi.
Co takiego zrobiłeś?
Nic. Jestem odmieńcem. Wybaczcie, nie chcę o tym mówić.
Też jestem odmieńcem.
Tak, ale innego rodzaju.
Jeśli to likantropizm, mogę pomóc.
Co?
Likantropizm, wilkołactwo. Załatwiałem już takie sprawy. To zwykle proste klątwy, które...
Syn dziedzica Florian i ja kochaliśmy się. Dieter nakrył nas w stajni. Mnie wygnano, a Florian się powiesił. Dziedzic zaczął potem pić, majątek podupadł. Ot, cała historia.
Przykro mi.
A, stare czasy. Miałem ci pokazać miejsce, gdzie znalazłem Nilfgaardczyków. Chodź.
Wiesz coś o tym gryfie?
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy.
Teraz zobaczymy sobie to pobojowisko, gdzie gryf rozszarpał pięciu czarnych. No, musimy coś się o nim dowiedzieć, nie? Musimy znaleźć jakieś poszlaki, żeby tego gryfa znaleźć, odnaleźć namacalnie. No, ładny tutaj.
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do... Uważajcie na siebie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
No to, co powiedział, może być dobrą, dużą prawdą, bo
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym odcinku, jak znaleźliśmy tego kuzyna tej babki,
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
a tej babki, co ma karczmę, co byliśmy na samym początku, to już wtedy Wiedźmin mówił, że gryfy najczęściej lubią bawić się swoją ofiarą, zanim ją zabiją, czyli no flaki, wiecie, takie rzeczy, to raczej niezadziwiająca historia.
Biwak? Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Świętowali.
Pamiętam drugą część i pierwszą, że wielki <laughs> Wiedźmin z Geralt z Rivii skakać nie potrafił. To było dosyć śmieszne. Normalnie zabija potwory, wszystko, ale nie umie.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
Nie umie skakać, więc...
Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy. Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem. Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała. Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała 10-12 lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku. Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski. To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Nigdy, no nie, <laughs> nigdy nie wolno właściwie lekceważyć przeciwnika. I tak jak tutaj mówią, dobrze jest się przygotować do walki. My natomiast mamy punkt. <clears throat> No i myślę, że tu na razie nam wystarczy. Tu Igni na pewno jeszcze ulepszymy. Zastanawiam się, czy już bić do tego, że oddać jeszcze jeden, bo to się przyda. Czy jeszcze uderzyć w Igni. I myślę, że na razie ulepszymy sobie Igni, a te podwójne strzały z kuszy zrobimy sobie później. Jeżeli chodzi o to, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy, to myślę, że do zielarki udamy się już w przyszłym odcinku. Myślę, że to będzie najlepsze. Stańmy sobie, podziwiając, wow, widoki. Tak więc, moi drodzy, my widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Łapeczka, subskrypcja, dzwoneczek. Będę mega wdzięczny. I myślę, że będziecie się cieszyć z większej ilości odcinków. Też muszę jakoś to wydysponować tak, żeby mieć czas na życie, ale będzie dobrze. Trzymajcie się i widzimy się już dalej.